Dobra, cześć, siemaneczko, witajcie. Dzisiaj wyjątkowo w plenerze. Jesteśmy w centrum, w sercu tak naprawdę miasta, gdzie odbywa się jakaś chyba głośna impreza albo potańcówka. Także zapraszam Was na, na ciekawy materiał. Wbijajcie, zostawa, zostawcie łapkę w górę, dajcie suba, a my już przechodzimy do, do kolejnej części naszego materiału. Także zapraszam bardzo gorąco. Się pokażę Wam, gdzie są najlepsze, najlepsze piwa w tym mieście. Jeżeli ktoś był, był spragniony i chciałby się po prostu napić. Także chodźcie ze mną, pokażę Wam to wszystko krok po kroku, jak to wygląda i gdzie najlepiej można skorzystać. Tutaj też jest dobra, dobra browarnia pod arkadami, pub, polecam. Byłem tu niejednokrotnie. Fajna, <clears throat> fajny klimat, fajna atmosfera. Więc jeżeli Was suszy, to zapraszam na pewno tutaj na rynku. A tu, tu jest najlepsza strefa gastronomiczna w Tarnowie, Gospoda Rycerska. To są najlepsze pizze, jakie mogą, jakie istnieją. Jeżeli zjesz obiad, to tylko tutaj.
I was there when I needed someone who wasn't getting over you. When I move to the side, when I move, call you mine, and I know what you're feeling. What you feeling? I'ma take you for a ride, let me take it off your mind, cause you know it's a season. And I move, and I move, and I move when I ride, and I move, and I move, and I move when I, and I move, and I move, and I move when I.
Dzisiaj jest już, dzisiaj jest już sto razy lepiej. Z tą pogodą jest fajnie, ciepło. Chociaż z tą ciepłością to bym przesadził, bo jest trochę chłodno, ale, ale nie aż tak, jak było to w tamtym tygodniu. A tu już mamy ster starej synagogi Bima, szlak tarnowskich Żydów. Można sobie poczytać piękną e, historię, która, która to była. No i tutaj jest mapa, gdzie prowadzą różne szlaki, szlak renesansu. To jest na pewno ciekawe, bo już byłem, chodziłem tym szlakiem niejednokrotnie. Tak więc zapraszam, jeżeli, jeżeli przyje-, wpadniecie kiedyś do, do Tarnowa, to na pewno, na pewno polecam Wam ten skwer tutaj.
I was there when I needed someone who wasn't getting over you.
When I move to the side, when I move, call you mine, and I know what you're feeling.
Jeżeli ktoś będzie spragniony, to zapraszam tutaj do browaru tarnowskiego. To jest najlepsze piwo. Najlepsze piwo na, na rynku. Tu mamy muzeum. Też może pasowałoby się wybrać na jakąś, na jakąś kulturkę. Nie ukrywam, że mnie nie było dawno w, w muzeum czy w teatrze. Ale nie, nie oszukujmy się, ja nie lubię po prostu takich klimatów. Ja wolę iść do kina na jakiś film akcji albo coś. Dobra. My idziemy dalej. Poszukać, poszukać czegoś, cze-, czegoś fajnego. Tutaj mamy Lodlove, tak smakują lody. Też bardzo fajna lodziarnia tutaj. W gorące dni można sobie przyjść. Jeżeli mam być szczery, to wszędzie są chyba dobre puby z piwem w tym mieście, ale jeden pub mi tylko wszedł taki do, do gustu. Podszedł mi smakowo, albo może dwa. Ja musiałbym zobaczyć, ale na pewno to jest Irish Pub i ten pub pod, pod Arkanami, co, co byliśmy przed chwilą. Tu mamy jakąś uliczkę, to możemy sobie wejść bez problemu. Miałem też dla Was coś w tamtym tygodniu nagrać, ale pogoda nie, nie pozwalała w ogóle. Cały czas albo, albo padało, albo było zimno. Taka typowo angielska pogoda to była. A tutaj taka informacja na słupie, nie parkować. ósmy i dziewiąty lipiec teatry uliczne. Tu jest muzeum diecezjalne, raczej było kiedyś muzeum diecezjalnym, obecnie, obecnie ten budynek jest zamknięty. Obecnie ten budynek jest zamknięty. Nie wiadomo, kiedy będzie otwarty. Tak poza tym to w przyszłym tygodniu we wtorek albo środę odbieram samochód, także też myślę jakiegoś daily vloga e, nagrać. Jak wygląda robota dostawcy Uber Eats i Glovo. Tak więc w przyszłym tygodniu to ogarnę, tylko jeszcze nie wiem kiedy, bo <laughs> tak w przyszły tydzień już zajęty robotą, że nie będę miał, nie wiem kiedy po prostu to. A dawniej mieszkałem w tym bloku, tutaj na kanale gdzieś będziecie mieli materiał. No, nagrywałem pierwsze moje właśnie nagrywki. Najlepszy klub w mieście. Byłem tu ostatnio. Pierwsze moje nagrywki, jakie powstawały na kanał, to właśnie były w tamtym bloku, w którym wam teraz pokazywałem. W, w moim pokoju.
Tutaj też kiedyś w tej restauracji miałem odbiór zamówienia. Chciałem wjechać autem, ale się nie, nie zmieściłem się w tą bramę. I przewaliłem tutaj lekko bokiem. Był, był poharatany cały blok. Także cały bok był poharatany, ale, ale na szczęście się udało, że, że to auto jeszcze spełniało wymogi techniczne, że tak powiem. A tam tylko trochę lakieru, to lakier można było tylko zrobić i, i w sumie to tyle. Ale opowiem Wam jedną, jedną ciekawostkę na temat pewnego przystanku. Poczekajcie. Na tym przystanku, który tam, tam jest dokładnie, dochodzi do, do wielu zamieszek. Dochodzi do wielu zamieszek. I tutaj też muszę Wam powiedzieć coś ważnego, bo ten klub tutaj awansował do awansował do Ekstraligi Kobiet. No ale jak zwykle w tym mieście wszystko jest nie tak jak należy i ten klub z ekstra, z ekstraklasy kobiet po prostu usunęli. Były zadłużenia, tam były, nie wnikam w szczegóły, bo nie chcę wnikać w szczegółów. Ja ogólnie się cieszę, że jest w ogóle jakikolwiek sport w tym Tarnowie, nieważne jaki szczebel. Ja się tylko cieszę z tego, że, że nasi piłkarze ręczni są dalej w ekstraklasie, co jeszcze jak była ta wielka pandemia wirusa, to nasi, nasi zawodnicy ręczni mieli ostatnie miejsce w tabeli, mieli spaść z powrotem do pierwszej ligi, no ale czytałem tam pewnego razu komunikat, że, że kluby nie spadają i dalej możemy się utrzymywać na najwyższym szczeblu P G N I G Superligi w piłce ręcznej. I to mnie cieszy. Na ten mecz na pewno chodzę, raczej pójdę, bo nie ukrywam, że od czasu do czasu lubię sobie przejść na mecz, oglądnąć to spotkanie z wysokości trybun i na pewno na ten mecz się wybiorę, a Was już teraz zapraszam na ten mecz najbliższy, który będzie w piłce ręcznej. Tak więc chętni, jeżeli chcecie, to zostańcie ze mną, a jeżeli nie, no to też zostańcie ze mną. Taka, <laughs> taka moja, że tak powiem, zachęta. Nie zapominajcie też o subskrypcji kanału i dacia łapki w górę, bo to na pewno motywuje. W piątek wleci dla Was kolejny materiał o bodajże chyba piętnastej trzydzieści.
Tak więc będziecie mieli na pewno fajny, e, fajny materiał zrobiony. Tylko ostrzegam, że w porównaniu do tamtego materiału, e, czyli do tego materiału, co teraz robię, tamten materiał jest krótszy. Ja mieszkając w centrum miasta stawiam, stawiam na to, aby mieć dogodny, dogodny, e, wszędzie dogodny dostęp. Czyli na, i patrzę na takie miejsca, żeby, żebym nie musiał na przykład daleko dymać. Czyli wiadomo, sklepy, przystanek. Ja tylko współczuję tym ludziom, co tam mieszkają, słuchania cały czas tego, tego hałasu, jaka kolej tutaj nam wytwarza. Dobrze, że nie mieszkam w tej okolicy, ale nie ukrywam, że czasami jak wyjdę sobie na balkon teraz, w tej lokalizacji, gdzie jestem, to, to czasami, czasami ja słyszę tutaj, czy tutaj, stąd ja słyszę na, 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 na balkonie, ale jedno jest o tyle dobre. Wiadomo, no, w każdym miejscu są takie plusy i minusy, ale ja na przykład, ja na przykład mm, mieszkając w centrum miasta, stawiam, o, patrz, oczywiście autobusowy, na kolej, na kolej, jeżeli bym chciał, to mam chyba na, na piechotę mam chyba siedem minut na dworzec. Autobusem trochę dłużej, no bo on robi takie, takie kółka i ja wtedy albo muszę wysiąść na Krakowskiej pod, pod kościołem, albo muszę jechać autobusem dookoła i wysiąść na, na przystanku do Huty P R. Tak się nazywa ten przystanek. W kolejnym materiale, który się pojawi na moim kanale, nie wiem jeszcze kiedy, pokażę Wam fajne miejsce, gdzie jest cisza, spokój, widać praktycznie całe miasto. A żeby było jeszcze, jeszcze trochę tej magii, to fajnie by było, czy fajnie to wygląda wieczorem, kiedy to wszystko, wszystko świeci i widać praktycznie całe miasto. Także jest, jest na pewno spoko frajdy, tylko jest jeden minus, nie dostanę się tam samochodem, tylko od pewnego momentu muszę iść już z buta. Niestety, ale to myślę, że, że chyba odpalę sobie rower i rowerem chyba tam pojadę. Ale to jeszcze nie wiem, na pewno więcej informacji będziecie mieli na moim Instagramie w relacjach. Tak więc Spoko. Nie przejmujcie się. Ten most słynie z dwóch rzeczy. Pierwszy z tego, że robili go chyba w sześć albo siedem lat go budowali, bo były jakieś problemy. I za każdym razem, jak, jak przyjdzie deszcz, przyjdą opady deszczu, to pod tym mostem tworzą się gigantyczne, gigantyczne kałuże, co woda, woda nawet wylewa tutaj na chodnik i jest problem z przejazdem, bo wtedy jest cały most zamykany i odpompowywanie tej wody. A druga sprawa jest taka, że jeden, jeden taki fajny gość też z Tarnowa, raper, nie będę tutaj ksywki wymieniał, bo wrzucę wam to wszystko na opis, nagrywał swoją płytę. Pamiętaj o tym. Tak więc tak, ten, ten most istnieje na jednym z jego kawałków na płycie. W ogóle to, to miasto jest, że tak powiem, nie, nieżywe. Większość, większość właśnie wyjechała do większych miast albo, do, albo za granicę, żeby, żeby cokolwiek zarobić. Ze względu na tą sytuację, co wspominałem wcześniej. Jedyny, jedynie kiedy to, to miasto funkcjonuje, to a, kluby, które są otwarte piątek, sobota, piątek, sobota. Ale ostatnio jak byłem w Krakowie, to powiem wam, że ale jak byłem w Krakowie ostatnio na cały dzień właśnie na, na dowózkach, bo mi wysłali, to powiem wam, że za dnia do godziny osiemnastej, dziewiętnastej był spokój, a od dziewiętnastej wszystko ruszyło na Kazimierz. Także ludzi, jeżeli chodzi o porównanie, to tam była cała masa po prostu. Wszędzie, wszędzie kluby, wszędzie imprezy, to jest życie. Także, także dobrze, niech, niech się coś dzieje. Czyli tak jak mówiłem, dawajcie łapki w górę, dawajcie komentarze, dawajcie suby. Zaznaczcie od razu też dzwoneczek, żebyście byli na, na bieżąco z nowymi produkcjami. I, i będziemy, będziemy działać dalej. A ja idę szukać dalej kolejnej żabki, bo już chyba pięć żabek minąłem. Wszystkie zamknięte, dzisiaj jest sobota, więc powinno być otwarte do normalnie do jedenastej, a niby się świecą, a są zamknięte. To dziwne, bo dwie godziny temu jeszcze byłem i, I było otwarte. Raz, że tak powiem, obiektem ataków. Jak jakiś gościu wyszedł zza kiosku i bez, bez żadnych, bez podania w ogóle przyczyny zaczął, <laughs> zaczął mnie szarpać, doszło do, do rękoczynów, ale wyszedłem z tego obronną ręką. Tak na, na marginesie. To był biały dzień, to była, pamiętam to jakby to było wczoraj. To była godzina piętnasta czterdzieści i to były wakacje, to było chyba rok albo dwa lata temu. Tylko że ja jeszcze wtedy chyba nie, nie robiłem w ogóle żadnych vlogów. I, no i, ten, no i <laughs> zaczęło się tak, że, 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 podsz-, że podszedł, no ja zaczął mnie tam popychać, zaczął mnie szarpać na plecach. Oczywiście padły niecenzuralne słowa, ale ja, ja mu nie odpowiedziałem po prostu. Nie odpowiedziałem mu na to i, i po-, poszedłem po prostu w swoją stronę. On gdzieś tam zadzwonił po, po kumpli. Jak ja już wsiadłem w autobus, zbiegli tutaj z Wielkich Schodów, może wam zaraz pokażę. To jest od strony rynku, zbiegli na dół w stronę Bema, ale, ale na szczęście mnie nie, nie, nie dorwali, bo oni zbiegali, a mój au-, mój autobus akurat ruszył w, w dalszą stronę swojej trasy, jaką miał do, do zrobienia. Także <laughs> tak, była, była przygoda i te przygody są na, porzo-, na, na porządku dziennym tutaj w Tarnowie. Tak więc no, trzeba, trzeba uważać. No ja, ja pamiętam jeszcze, jak robi-, pracowałem w Krakowie, bo dojeżdżałem, ponieważ to jest fatalna mm, sytuacja związana z pracą. Nie ma, jest ciężko znaleźć pracę tutaj w moim mieście. Pamiętam, jak w tamtym roku jeździłem do, do Krakowa za, za groszem. No i, no i w porównaniu z tym, co mnie tu spotkało, a w porównaniu tam, miałem takie wrażenie, że czułem się po prostu bezpieczniej w Krakowie. Mimo iż wiadomo, też chodzą gangi, też chodzą kibole po prostu ze, ze sprzętem. Tutaj, tutaj w mieście też, ale bardziej jeżeli ktoś, ktoś, że tak powiem, lubi, no to takie sprawy załatwi bez sprzętów, tylko na, no na pięści po prostu, no nie? Tylko że skutki są później tego opłakane, opłakane, no bo wiadomo, przychodzi wezwanie, że tak powiem, ze sfery wyższej i, No i są problemy wtedy. No niestety, tak to wygląda. A tutaj proszę bardzo, lokomotywownia w centrum miasta. Znaczy jest to trochę schowany obszar, bo tam dalej jest dworzec kolejowy. A tutaj mamy cały tabor. Tu mamy dwa chyba takie, takie miejsca w mieście. Bo drugi jest w Tarnowcu, też niedaleko właśnie Tarnowa, jakieś dwie trzy minuty drogi. I właśnie tak to wygląda. Tylko tam to bardziej chyba robią remonty, a tutaj przygotowywują pociąg do, do roboty. I tam chyba będzie wyjeżdżało jakieś, jakiś towarowy chyba będzie wyjeżdżał, z tego co widzę. A tu kolejne czekają już. Jest. Okej, także w tym materiale to byłoby na tyle. Zapraszam do śledzenia mojego kanału i do zobaczenia w kolejnym materiale. Cześć.